A więc w dzisiejszym odcinku Pierdzielenia o niczym chciałbym trochę powiedzieć o filmach, które nadchodzą i które sprawiają, że jestem podekscytowany. Myślę, że to jest najlepsze określenie. I pierwszy z tych filmów, o którym chciałbym powiedzieć, to może być zaskoczenie dla ludzi, którzy <laughs> śledzą mój content, że nie jest to film animowany, tylko jest to film Exit osiem, Exit osiem i nie jestem pewien, czy jest to film produkowany przez Netflixa, ale generalnie jest to film na podstawie gry Exit osiem, która była popularna, bardzo popularna, wydaje mi się, że z cztery lata temu, albo nawet pięć, że to było mniej więcej w czasach kowida. I generalnie gra była bardzo prosta, bardzo przyjemnie mi się ją oglądało, bo ja widziałem tylko gameplaye, nigdy w nią nie grałem, ale była bardzo, bardzo interesująca i myślę, że można powiedzieć, że była wiralna. Ale generalnie cały motyw gry polegał na tym, że motyw jest tak, jesteśmy w takim przejściu podziemnym, przechodzimy sobie raz i po przejściu go okazuje się, że jesteśmy w dokładnie tym samym przejściu. Ale czy na pewno? Bo w momencie, jeżeli to przejście będzie się różniło jakimś chociaż małym detalem, jakąś anomalią, bo, bo takie słowo jest używane zarówno w grze, jak i w filmie, to wtedy dochodząc do samego końca, wrzuci nas znowu na początek dokładnie tego samego przejścia. Ale jeżeli zauważymy tą anomalię, tą jedną różnicę i wrócimy się, to wrzuci nas na początek kolejnego poziomu i tych poziomów jest osiem. I chodzi o to, żeby w ten sposób dojść do ostatniego. Ta gra była o tyle ciekawa, że te anomalie były bardzo detaliczne. Polegało na tym, żeby na przykład było coś takiego, że przy tym przejściu cały czas przechodził facet z walizką i na przykład raz nie miał tej walizki. I to jest jeden z bardziej oczywistych szczegółów, ale na przykład też były gdzieś tam jakieś drzwi w tym przejściu i na jednym z poziomów one były lekko uchylone. Co było bardzo ciekawe, moim zdaniem. Cały ten motyw tego takiego zamknięcia w pętli jest ciekawy. Sama gra nie była horrorem czy thrillerem. Nie wiem, czy gry w ogóle mogą być thrillerami. I jedyne co, jeżeli chodzi o ten film, tak jak mówię, że sama gra bardzo mi się podobała, więc jestem ciekaw, jak zrobią to, jeżeli chodzi o film. Jedyne, co może być dla mnie minusem, to to, że to będzie horror, bo ja nie przypadam za horrorami, bo jestem pizdą i potem nie <laughs> mogę spać. W sensie jakby nie mam potrzeby czucia strachu i nie wiem, jak w sumie inaczej mogliby to rozwiązać. Myślę, że jeżeli jest to thriller, bo thrillery to jest dla mnie taka wersja demo horrorów, więc jakby podejrzewam, że to jest nieuniknione i nie jestem pewien, czy Netflix się tym zajmuje, czy jest to niezależna produkcja, bo ogólnie sama gra, jak i ten film, to jest produkcja azjatycka. I tutaj chciałbym się zatrzymać i zwrócić uwagę na pewną rzecz, która dzieje się, nazwijmy to, w sferze kina, że coraz więcej azjatyckich produkcji staje się mainstreamowa. Po pierwsze Squid Game, które może już teraz trochę umarło, ale generalnie no była to azjatycka produkcja, szczególnie koreańska, obecnie jest no mainstreamowa. Druga rzecz, no to K-pop Demon Hunters, które też jest koreańskie, Wiem, że ludzie, którzy zajmowali się tą produkcją, byli z Korei też, więc to nie jest tak, że po prostu ktoś z Ameryki stwierdził, że zrobi coś o K-popie, bo K-pop jest popularny, tylko rzeczywiście zajmowali się tym ludzie z Korei, więc to jest kolejna azjatycka produkcja, która w tym momencie jest już bardzo znana, jeżeli chodzi o mainstream. I jeżeli chodzi o świat animacji, to też niedawno w kinach było Neza dwa. Ja wiem, że to źle wymawiam, ja wymawiam to tak, jak się pisze, więc deal with it. To już nie jest koreańska produkcja, tylko chińska, ale też kolejna azjatycka produkcja, która jest w tym momencie znana, jeżeli chodzi o mainstream. Dla tych, którzy nie wiedzą, to Ne- Neza dwa w tym momencie to jest animacja właśnie wyprodukowana w Chinach i obecnie jest to najbardziej dochodowa animacja ever. I wydaje mi się, że Neza dwa jest też na, na Netflixie, albo Neza po prostu, ta pierwsza część jest na Netflixie. I teraz ten film, o którym mówiłem przed chwilą, to Exit osiem, też jest azjatycką produkcją. Nie wiem z jakiego kraju, ale po prostu w trailerze są <laughs> chyba chińskie znaczki. Wydaje mi się, że to są chińskie, bo ja się nie znam. I to jest dla mnie takie, hmm, ciekawe, że coraz więcej azjatyckich produkcji z jakiegoś powodu w jednym czasie staje się coraz bardziej popularne w mainstreamie. Kolejny film, o którym chciałem powiedzieć, co prawda jest filmem animowanym i to w animacji poklatkowej, co jest, wydaje mi się, że całkiem oryginalne, ale jest robione przez youtubera, w sensie jakby to nie jest mister Beast czy coś w ten deseń, po prostu koleś, który publikuje swoje filmy na YouTubie, nie przez Netflixa, czy telewizję, czy ogólnie kino. I chodzi o to, że trafiłem na to zupełnie przypadkiem, właśnie na YouTubie. Jest to w tak ciekawym stylu, nawet jeżeli chodzi o animację poklatkową, że wszystko jest zrobione z papieru, ale wygląda to jak trzy D, nie mam pojęcia, jak on to robi, bo to jest z tego, co rozumiem, jeden koleś po prostu w garażu robi sobie film i zrobił już jeden i cały motyw tego filmu, który nazywa się Knights and Snail, czy Swords and Snail, jest mniej więcej taki, że powołanie głównego bohatera stoi w konflikcie powołania kogoś innego i jakby ta historia będzie eksplorowała to. I mam tak, że wow, to, to jest takie ciekawe, po pierwsze, a po drugie, jeżeli chodzi o sam ten styl, widać, że ten koleś po prostu ma talent i, i, i jest takim artystą i wie, co robi i po prostu wygląda, wygląda to mega spoko i bardzo ciekawie. I bardzo oryginalnie, i bardzo unikatowo i dlatego mam tak, że to jest coś, co w sumie <laughs> chętnie bym zobaczył. Więc to jest taka ciekawostka. Zdecydowanie obczajcie ten kanał, na pewno gdzieś go podlinkuję w opisie. Możecie sobie obczaić jego poprzedni film, ja go jeszcze nie widziałem, ale na ten o tych rycerzach zdecydowanie czekam. Zdecydowanie zasubskrybujcie tamten kanał. Wygląda na to, że każde wsparcie dla niego jest istotne i pomocne w produkcji tych filmów, a wygląda na to, że jest to koleś, który robi to z pasji, a nie tak jak niektóre obecne studia tylko dla pieniędzy, pewne filmy. A jeśli chodzi o takie bardziej mainstreamowe filmy, których jestem ciekaw, bo może sprawiają, że jestem podekscytowany, to trochę nadużycie, to Zootopia dwa. Widziałem trailer dopiero teraz i mam tak, że Jestem ciekaw, bo mam nadzieję, że się pozytywnie zaskoczę, bo po tym trailerze mam takie, że hmm, wydaje mi się, że to może być średniak, ze względu na to, że widziałem tam podobne żarty, na przykład ten motyw tego kreta, który jest mafiozem i ma tą córkę i to jest tak, że on jej pozwala na wszystko i jak się nie zrobi tego, czego ona chce, to tam on jakby zastrasza ludzi, w sensie zwierzęta. No i ogólnie rzecz biorąc, takie, wydaje mi się, że ta Zootopia dwa to jest taki rzut monetą, że może być spoko, bo ten motyw, który jest tam przedstawiony, że mają znaleźć jakiegoś węża i go uratować, może, może być fajny. Ten motyw daje potencjał na w sumie wszystko, bo w czasie tej przygody oni mogą przechodzić przez różne miejsca, poznać nowe postacie i tak dalej, i tak dalej. Póki co, co widziałem z tego trailera, jest tak, że żarty, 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 plus wydaje mi się, że duża część z nich jest bardzo podobna do tego, co było wcześniej. Nie, nie pamiętam, jak dawno temu Zootopia jeden wyszła, wydaje mi się, że jakieś dziesięć lat temu. I w przypadku takich filmów jest tak, że nie wiem jak wy, ale ja mam dosyć wysokie oczekiwania, więc mam takie, no nie wiem. <laughs> Jakby ja też nie jestem niesamowitym fanem Zootopii, to też od razu zaznaczam, więc nawet jak ten film będzie średni, no to ja nie będę jakoś strasznie zawiedziony, ale wydaje mi się, że szczególnie dla fanów Zootopii, bo wiem, że są ludzie, którzy naprawdę się jarają tym filmem. Też nie zrozumcie mnie źle, ja, mi bardzo Zootopia się podobała, szczególnie jeżeli chodzi o aspekt muzyczny, to naprawdę mi się podobało, te, te piosenki stamtąd. I Zootopii dwa jestem po prostu ciekaw, jak to wyjdzie, szczerze, że, że jestem ciekaw. Nie, może nie jestem bardzo podekscytowany, ale jestem ciekaw, bo póki co wydaje mi się, że może być średni. Tak jak przy Bad Guys dwa miałem tak, że o, to na pewno będzie dobry film, że moje oczekiwania po trailerze jest takie, że to będzie fun, a tutaj mam takie... No nie wiem. <laughs> I teraz są jeszcze dwa filmy, które zostały zapowiedziane, więc nie ma o nich zbyt dużej ilości informacji w internecie, ale jestem ich bardzo ciekaw. Pierwszy film to film z tego samego studia co Zootopia, bo Zootopia jest od Disneya, a ten film jest od Pixara, więc no jakby nie do końca to samo studio, ale to samo studio, bo Pixar został wykupiony przez Disneya, no nieważne. W każdym razie film nazywa się Gato i jedyne co wiadomo to w sumie dwie rzeczy. Bardzo mocny skrót fabuły, że jest kot, który jest zadłużony u kociego bossa mafii i akcja filmu dzieje się we Włoszech. A druga rzecz, jeżeli chodzi o styl tego filmu, bo zostały udostępnione dosłownie dwie klatki z tego filmu i powiedziałbym, że jest to w stylu takim bardzo niepixarowskim, bo nie, nie jest to takie trzy D, okrąglutkie i tak dalej, tylko bardziej w stronę dwa D. Nie wiem, czy Pixar tutaj to nie jest próba zaimplementowania tej animacji stylistycznej łączącej dwa D i trzy D, ale te klatki bardzo mocno przypominają animację właśnie taką dwa D, więc jestem ciekaw, jak Pixar to rozwiąże, bo wydaje mi się, że motyw może być spoko, ogólnie może być to klimatyczne. Ja, jeżeli chodzi o animację o kotach, to ja z- zawsze mam tak, że zawsze chętnie jestem fanem kotów. Trochę mi to przypomina, przez to, że jest czarny kot, jest głównym bohaterem, animację Flow.
Więc tego filmu jestem po prostu ciekaw. Nie mam o nim dużej informacji, jestem ciekaw, jak Pixar podejdzie do tego zupełnie nowego stylu. I jeszcze jeden film, który został tylko zapowiedziany i potwierdzony akurat przez DreamWorks, już nie przez Disneya i Pixara, to Dogman dwa. Dla tych, którzy śledzą jakkolwiek mój content, wiedzą, że Dogman, a wcześniej Kapitan Majtas, bo Dogman jest w tym samym uniwersum, a przynajmniej jest na podstawie książki tego samego twórcy, czy raczej komiksu. Dogman jest filmem, który podobał mi się z przypadku, a raczej kap- sam Kapitan Majtas, do którego na dobrą sprawę byłem początkowo dosyć negatywnie nastawiony, bo spodziewałem się, że będzie dużo toaletowego humoru, ale Kapitan Majtas i potem Dogman to są filmy, które w moim odczuciu są bardzo mocno w tej samej kategorii co Bad Guys, że to jest tak, że to jest bardziej taka kreskówka, gdzie jest fun, humor i po prostu rzeczy się dzieją, fabuła nie jest skomplikowana, ale interakcje postaci między sobą i sama animacja, jeżeli chodzi o jej styl i tą akcję, która tam się dzieje, jest po prostu taka, że przyjemnie się to ogląda i tutaj nie ma wysokich oczekiwań. Po Kapitanie Majtasie dowiedziałem się, że wychodzi Dogman i miałem takie, jestem tego ciekaw, szczególnie, że widziałem właśnie trailery, że jest w tym stylu łączącym dwa D i trzy D, który wydaje mi się, że po prostu mocno pasuje do tego uniwersum i było tak, że moje, moje oczekiwania zostały potwierdzone, że miałem tak, że, że Dogman był dokładnie taki, jaki oczekiwałem, że to będzie po prostu prosta, fajna rozrywka i tym samym czekam na Dogmana dwa, bo wygląda na to, że takie filmy od DreamWorks naprawdę fajnie się ogląda, ale nawet nie pamiętam, kiedy to wychodzi, więc to są filmy, na które czekam. Możecie mi powiedzieć w komentarzach, na jakie wy czekacie i tyle. Pa, pa!